Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale z różnymi ciekawymi miejscami wartymi obejrzenia. Przy okazji zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dzisiaj zapraszam na trzeci odcinek serii o największych atrakcjach Nowego Jorku. Wcześniejsze dwa filmy, jeden na temat punktu widokowego Summit One Vanderbilt i drugi na temat Times Square, możesz znaleźć na moim kanale oraz jako linki w opisie pod tym filmem. Więc jeżeli ich jeszcze nie widziałeś i interesuje Cię temat atrakcji w Nowym Jorku, to po tym materiale zachęcam Cię do obejrzenia także tamtych treści. Przy czym kolejność filmików nie ma większego znaczenia. W międzyczasie znajdujemy się już na atrakcji, która jest tematem naszego dzisiejszego filmiku. Jest to High Line Park, czyli park w Nowym Jorku, zbudowany na 2,5-kilometrowym odcinku znajdującym się na wiadukcie dawnej linii kolejowej, która została porzucona w latach 80. High Line Park rozciąga się od Meatpacking District, a dokładnie od ulicy Gansevoort Street i biegnie przez dzielnicę Chelsea do Hudson Yards. W momencie, gdy nagrywałem ten materiał, była połowa marca i jeszcze nie było tutaj zbyt zielono. Było tutaj za to mnóstwo pracowników i wolontariuszy, którzy uprzątali park przed zbliżającym się sezonem wiosennym i letnim. Podczas spaceru wyobraźcie sobie, jak musi być tutaj pięknie, gdy wszystkie te rośliny będą zielone, a kwiaty rozwinięte. High Line Park został stworzony na wiadukcie uratowanym przed rozbiórką przez mieszkańców dzielnicy i otwarty w 2009 roku jako taka zielona, nowoczesna, hybrydowa przestrzeń, gdzie odwiedzający mogą doświadczyć natury, sztuki oraz designu. Co chwilę napotyka się tutaj na różne instalacje artystyczne, designerskie budynki, murale i tym podobne. Wszystko to jest opisane na tabliczkach informacyjnych, na których przeczytać możemy na temat twórców i projektantów, którzy współtworzyli tą przestrzeń. Grupa entuzjastów, znana jako Przyjaciele High Line, wpadła na pomysł zazielenienia nieczynnych torów kolejowych, które zostały porzucone w roku 1980 na długości dokładnie 2,33 km. W 2006 roku ruszyła budowa, aby w 2009 otworzyć pierwszy etap. Kolejne etapy otwierano w latach 2011, 2014 i ostatni etap, tzw. Spur, w roku 2019.
Dzięki wysiłkom Friends of High Line infrastruktura dawnej linii kolejowej została uratowana przed rozbiórką. Cała inwestycja kosztowała blisko 223 miliony dolarów. Obecnie High Line jest jedną z największych atrakcji turystycznych miasta Nowy Jork. A teraz widzimy jedną z atrakcji, jaką jest przeszklenie nad ulicą, gdzie można zrobić sobie zdjęcie na tle jadących dołem nowojorskich samochodów i taksówek. Porzucona linia kolejowa została przekształcona w tzw. żywy system, który łączy elementy architektury, krajobrazu, urbanistyki i ekologii. Inspiracją dla High Line był podobny projekt, który znajduje się w Paryżu. I tam ma on długość 4,7 km i został wybudowany w roku 1993. Od otwarcia w czerwcu 2009 roku High Line stał się ikoną współczesnej architektury krajobrazu w Stanach Zjednoczonych. Sukces parku zainspirował inne miasta do przekształcania niewykorzystanej infrastruktury w przestrzenie publiczne. Park stał się atrakcją turystyczną i wpłynął na rozwój nieruchomości w sąsiednich dzielnicach, zwiększając oczywiście wartość nieruchomości wzdłuż trasy. W 2014 roku park odwiedziło około 5 milionów osób, a w 2019 liczba ta się podwoiła i wzrosła do 8 milionów. Atrakcje parku High Line obejmują ścieżki spacerowe, naturalistyczne nasadzenia inspirowane roślinami, które wcześniej rosły na nieużywanych torach, oraz widoki na miasto i rzekę Hudson. Spacerując po parku można podziwiać różnorodność gatunków roślin oraz bardzo ciekawą architekturę dookoła. Wśród 120 gatunków roślin wyselekcjonowanych specjalnie przez holenderskiego architekta krajobrazu Pieta Oudolfa znajdziemy zarówno trawy, jak i krzewy czy drzewa. Dodatkowo fragmenty starych torów i podkładów kolejowych zostały gdzieniegdzie zachowane i przekształcone w designerskie ruchome leżanki, z których można podziwiać panoramę miasta. W sąsiedztwie parku znajdziemy m.in. futurystyczny budynek mieszkalny. Będąc w okolicy High Line Parku, warto również odwiedzić Chelsea Market, który znajduje się pomiędzy 9 a 10 aleją. To ogromna hala targowa, w której zgromadzono ponad 50 stoisk z różnorodnym jedzeniem. Wśród nich znajdziemy takie przysmaki jak brownie, owoce morza, tacosy, herbaty, makarony, pizze i wiele, wiele innych. Budynek ten niegdyś był siedzibą słynnej firmy National Biscuit Company, znanej lepiej jako Nabisco, gdzie przez dziesięciolecia właśnie tutaj wypiekano i sprzedawano słynne ciasteczka Oreo.
Spacerując po Chelsea Market można zauważyć różne elementy związane z historią firmy Nabisco, które upamiętniają jej przeszłość. Chociaż budynek nie pełni już funkcji fabryki, jego atmosfera i estetyka wciąż nawiązują do przemysłowego okresu. Chelsea Market to miejsce wyjątkowe nie tylko ze względu na swój styl, ale także na niezapomniane doświadczenia, które oferuje. Zdecydowanie warto odwiedzić to miejsce, nawet jeśli tylko na krótki spacer. A tutaj natomiast widzimy nowy mural NYC Love autorstwa Niny Chanel Abney, inspirowany uczuciem pierwszego przybycia do Nowego Jorku i doświadczeniem jego licznych widoków, zapachów i wrażeń. W parku High Line znajduje się wyjątkowy program artystyczny dedykowany multimedialnej sztuce współczesnej. Jego ogromna zaleta to to, że jest dostępny dla widzów przez cały rok, bez względu na pogodę, 365 dni, całkowicie za darmo. Wystarczy wybrać się na spacer po High Line Parku. A przy 24 ulicy znajduje się dzieło autorstwa Meriem Bennani zatytułowane Windy. Jest to zmotoryzowane, wirujące tornado, inspirowane szalonym i odurzającym tempem życia w Nowym Jorku. Na końcu High Line Parku warto odwiedzić The Edge, czyli najwyższy taras widokowy na zachodniej półkuli, znajdujący się w Hudson Yards. Dzięki niepowtarzalnemu projektowi taras ten wydaje się zawieszony w powietrzu, co daje uczucie unoszenia się w przestworzach ze 360-stopniowym widokiem, którego nie znajdziemy nigdzie indziej. The Edge jest otwarty od poniedziałku do niedzieli w godzinach 10-22. Na tarasie można spojrzeć na Nowy Jork z wysokości 100 pięter, obserwując miasto przez szklaną podłogę lub opierając się na nachylonych szklanych ścianach. To idealne miejsce na podziwianie panoramy miasta, a nawet na delektowanie się kieliszkiem szampana na wysokościach. Niewątpliwie, nigdy wcześniej nie doświadczyliście Nowego Jorku w tak niezwykły sposób. The Edge to miejsce, które każdy odwiedzający High Line Park powinien zobaczyć przynajmniej raz. W sąsiedztwie parku znajdziemy m.in. widoczny teraz futurystyczny budynek mieszkalny 520 West przy 28 ulicy, zaprojektowany przez Zahę Hadid, znany także jako Zaha Hadid Building. Był to jej jedyny budynek mieszkalny w Nowym Jorku oraz jeden z ostatnich projektów przed śmiercią. Obiekt usytuowany jest wzdłuż parku High Line i mieści 4 galerie sztuki na poziomie ulicy. W budynku znajduje się również platforma rzeźbiarska z dziełami sztuki wybranymi przez organizację Przyjaciół High Line.
Budynek charakteryzuje się laserowo ciętymi ozdobami ze stali nierdzewnej. Wiele mieszkań posiada właśnie takie stalowe balkony, a całość utrzymana jest w stylu charakterystycznych geometrycznych motywów. Budynek ten ma kształt litery L, a w jego wnętrzu znajduje się m.in. dwupoziomowy penthouse, który jest cofnięty względem reszty budynku. A w międzyczasie zbliżamy się już do wysokich drapaczy chmur Hudson Yards, które stanowią zakończenie spaceru po High Line Parku. W Hudson Yards możecie wstąpić do galerii handlowej, w której znajdują się różne ekskluzywne butiki. Możecie też wjechać na taras widokowy The Edge lub porobić sobie zdjęcia przy tak zwanym Vessel, który za chwilkę Wam pokażę. A Vessel to atrakcja turystyczna i konstrukcja wzniesiona jako część projektu Hudson Yards, zaprojektowana przez brytyjskiego projektanta Thomasa Heatherwicka. Ta intrygująca, przypominająca plaster miodu struktura ma 16 pięter i 2500 stopni. Koszt budowy wyniósł około 200 milionów dolarów. Konstrukcja została otwarta dla zwiedzających w marcu 2019 roku, jednak ze względu na liczne samobójstwa na terenie obiektu Vessel był kilkukrotnie zamykany. Ponownie otwarty pod koniec maja 2021 roku, jednak wszyscy zwiedzający musieli być w towarzystwie przynajmniej jednej innej osoby. Niestety, 2 miesiące po ponownym otwarciu Vessel, 29 lipca 2021, 14-letni chłopiec popełnił samobójstwo, skocząc w obecności swojej rodziny. Po czwartej śmierci obiekt został ponownie zamknięty na czas nieokreślony. I w ten sposób właśnie doszliśmy do końca dzisiejszej atrakcji, jaką był High Line Park w Nowym Jorku. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia kanału po kolejne nowości. Standardowo też proszę o miły komentarz i łapkę w górę. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Cześć!